Siema, siema, mamy czwartek, godzina dwunasta. Tutaj zaraz zaczepiam brony, jeszcze raz przebronuję to pole, co ostatnio było bronowane. Tutaj John Deere, John Deere po wy-, wyczyszczeniu chłodnicy, wyczyściłem tutaj, jeszcze tych klapek z boków nie zakładałem, one tutaj stoją. Czepiam brony, tylko jeszcze muszę skręcić te wieszaki. Troszkę je wyżej dać, bo te brony mi za nisko podnosi. Tutaj ropa. Brat dopiero przywiózł. I tak, mam nadzieję, że to się już grzało nie będzie. Tutaj ten wężyk zostawiłem, żeby tu było widać, co się dzieje z tym płynem. I będę patrzył, obserwował temperaturę. Mam nadzieję, że teraz już wyczyszczone, dużo syfów wyszło, tego wszystkiego. Z-, ze środka też była tam płukana, także powinien się już nie gotować. Tak to wygląda. Ja tutaj zacznę skręcać te wieszaki. Tylko właśnie tu kurczę korbki żadnej nie ma. Nie wiem, jak to było wcześniej. Czy tutaj była jakaś korbka, czy nie? A tutaj coś było. Tutaj jakaś kor-, tutaj coś jest. Może na tym była jakaś korbka. Muszę to wyciągnąć, wyciągać i tak to skręcić. Skręcę parę obrotów, zawsze to troszkę wyżej mi będzie te brony podnosiło. Tu zabezpieczę tą śrubą tak jak było. Niby nic nie wypadało, także już to zostawię. Ten wieszak też podniosę. Tu nic nie ruszałem, takie pokupnie było wszystko. Tutaj gdzieś też wyczytałem na internecie, że jak to śrubę się odkręci, to można regulować hamulec ręczny tym. Ale nie wiem, jakby ktoś, kurde, mi powiedział jeszcze, czy to prawda jest, czy to się to odkręca. Tak wywnioskowałem z tego, co znalazłem na internecie. Jak to działa, bo tutaj jest właśnie słaby ręczny. Chciałbym to jakoś troszkę podciągnąć. Może by się udało i by fajnie hamował. Chcę tu bardziej grzebać jakoś z tym. Hamulce fajnie działają, tylko ten ręczny jest minusem. Przebronuję jeszcze raz. Później rozsieję nawóz i zrobię wtedy agregatem, bo to pod fasolę wszystko będzie robione. Tutaj pod rozsiewacz też na środek podstawiłem takie drewienko, żeby ta woda spływała, bo był założony, yy, była założona tylko ta plandeka, co dostałem. Ale kurde, na środku po prostu woda się zbierała, to nic nie spływało. Plandeka niby szczelna, ale kurde, to i tak jakoś średnio mi się to podoba. Bo u kolegi jest fajnie tak zrobione, że to jest otwierane. Chciałem zrobić taki mechanizm do niego. Tylko to nowe, też nie chcę za bardzo tego przerabiać. Później jakby coś się zepsuło na samym początku, mi tej gwarancji nie uzna. Szkoda, że tu nie ma żadnej korbki, tak jak w sześćdziesiątce jest czy coś. Dobra, wieszaki troszkę zawsze podniesione. Palam ciągnik, siadam, podczepiam te brony. Tutaj brat ładuje popiół.
Zobaczcie tutaj, jak jest z tymi bronami rozwiązane, że trzeba walić ostro młotem, bo to praktycznie w ogóle nie chce się ruszać w tym. Zdziera się cała farba. To też zatłuczone już, bo wcześniej wyciągałem je. Jesteśmy na polu. Tak o. Pierwsze co zauważyłem, sączy się, kurde, płyn tam z góry. Nie wiem, jak to bardzo będzie. Na razie w sumie praktycznie nic nie, tam mało co wykapało. Ale spróbuję jeszcze skleić tę chłodnicę ostatecznie. To pewnie przy myciu gdzieś się uszkodziło, bo tam było pozaklejane. Tu te stworznie powyciągam. Mam węże popodpinane. Teraz już troszkę jest wyżej, jednak podnosi, jak poskręcałem te ramiona. Zamknę, zamknę drzwi, bo bardzo mocno wieje. To opuszczę je prosto. Spróbuję rozłożyć. Powolutku. Rozłożymy. Troszkę je spróbuję. O właśnie. Bo kurde, one są aż tak w drugą stronę się wyginają. Nie wiem, czy to tak ma być. Tak zrobione są. Czy to może popodnoszę? Dobra. Nie wiem, kurde, jaki to bieg. Rzucę na razie czwórkę terenową. Puszczę brony i lecimy. Będę starał... Będę starał się jeździć yy, po tych górkach, w sensie, żeby nie jeździć w tych samych miejscach, żeby dołów nie robić. Jest trochę nierówno, to jeszcze raz to przebronuję. Nie wiem, a może to jakoś na skoso spróbować? Temperatura na razie w normie. Zmieniłem bieg na wyższy. Teraz je jeżdżę jedynką szosową. Jeszcze tutaj troszkę śrubę rozkręcę, to już powinno naprawdę fajnie to wyglądać.
Nie mam tutaj tego, tego muszę naspawać. Ta śruba była właśnie z ciągnikiem dodana. Ale muszę tu przyspawać sobie, fajnie będzie kręcić. Tak niewygodnie. Temperatura fajnie się trzyma, nie rośnie, doszła tylko jak już do połowy. Zastanawiam się, czy w tym ciągniku jest w ogóle włożony termostat. Nie sprawdzałem tego, muszę to sprawdzić. Jak nie ma, to postaram się założyć. Wszystko fajnie wyszło. Tutaj była droga tak samo, zostały jakieś niewielkie tam. Wszystko się praktycznie rozbronowało. Cisnę ostatni przejazd do góry. Zrobię tam jeszcze poprzeczkę, tak samo tutaj robiłem. I w sumie będzie na tyle. Ciągnik się nie gotuje, temperaturę trzyma tak mniej więcej w połowie, może troszkę wyżej. Ale na pewno się nic nie gotuje już teraz. Także jestem zadowolony. Widzimy się tam na górze. Tutaj ostatni przejazd na poprzeczce. Teraz mu tutaj padałem troszkę bardziej, no to temperatura poszła wyżej. Ale już naprawdę dostał pod tą górę. Ale no się nie zagotował. Także kurde, ta chłodnica będzie git. Tylko zobaczę, czy na pewno tam nie będzie ciekła. Zawsze to jakaś oszczędność, bo nowa chłodnica kosztuje ponad tysiąc i nawet nie, wi- nie wiadomo, czy ona będzie do końca ok. Skończyłem już wszystko pobronowane. O, słoneczko wychodzi, czasami chmura chmurą zajdzie, ale ogólnie pogoda dzisiaj jeszcze jest w porządku. Oprócz tego, że bardzo wieje. Ja tu poskładam te brony. Będę się z wami żegnał. Także John Deere chodzi, wszystko jest w porządku. Teraz po wyczyszczeniu tej chłodnicy. Brony dzisiaj troszkę przetestowane w cięższych warunkach, bo już szybciej z nimi jeździłem. Teraz rozsieję tutaj nawóz, zrobię agregatem i będzie można siać fasolę. Tutaj jeszcze wam pokażę, jak je składam. Składają się fajnie. To robię tak dość powoli, żeby się nic nie uszkodzić. O, dobra. Wkładam stworzniek, lecę do domu. Siemka.